I catch your eyes. You've got me hypnotized. I take your heart, I get your heart, I get your eyes. I take it slow, but I'm just dying now to know if you're still here, catching my eyes, playing my tunes. I catch your eyes. You've got me so surprised. I take your breasts, I take your legs, I take your face. I take it slow, but I'm just dying now to know if you're still here, catching my eyes, playing my tunes. And I've been watching for on planets until the day you close my eyes. And my eyes And I've been chasing for your shadows until I found you are a ghost. Then I lost my, then I lost my, then I lost my sight. And I've been chasing for your shadows until I found you are a ghost.
And now, the way you look at me tonight sent shivers down my spine. Then I broke your, then I broke your, then I broke your heart.
Witam panów, Tauron Dystrybucja i Amway, to już nasz stały i stary uczestnik. Jakie nadzieje związane z tym sezonem?
A w tym sezonie zamierzamy lepiej zagrać. Mamy nadzieję, że jak najwyższe pozycje. Dobrze się udało wystartować w porównaniu z poprzednimi dwoma sezonami, gdzie niestety na początku bardzo, bardzo słabo było, ale z meczu na mecz coraz lepiej, więc teraz dobrze zaczęliśmy i mam nadzieję, że dobrze się skończy.
Tauron Dystrybucja, tak? Nowicjusz w rozgrywkach Biznes Ligi. No i pierwszy mecz i frycowe, prawda?
No, Beniaminek, nie? Widziałem, jak Amway gra w zeszłym roku, no i na razie idziemy ich śladami, ale mamy zamiar skończyć lepiej w tym sezonie, także niestety przyzwyczajenie halowe, musimy się wdrożyć.
Większe boisko, większa ilość ludzi na boisku jednocześnie, prawda? Pytanie, jaka metoda, jaki sposób na to, żeby poprawić grę już w kolejnym meczu?
No ja myślę, że Orlik 3-4 razy w tygodniu i w rundzie, nie, rewanżowej rundy chyba nie będzie tym razem, tak?
Będzie oczywiście.
Będzie? A, no to w rundzie rewanżowej myślę, jak przyjdziecie do nas <laughs> i na naszym terenie zagracie, to myślę, że będzie rewanż wyrównany dużo bardziej. Także
4 razy w tygodniu, a co na to żony?
no, małżonki będą musiały jakoś to znieść. No my gorzej znosimy porażki niż one naszą nieobecność. <laughs> Także muszą dać radę, muszą wytrzymać, tak.
Wiemy, że Amway trenuje, przynajmniej raz w tygodniu, to chyba czwartek bodajże. Dostaliśmy takie kuluarowe informacje, czy to prawda?
A zgadza się, w czwartki trenujemy, ale to na hali, więc tu jest zupełnie inaczej, ale przynajmniej kondycja po zimie jest w miarę zachowana. A teraz zamierzamy się przenieść na Orlik, żeby już przyzwyczaić się do boiska, żeby było jak najlepiej.
Kto w Amway odpowiada za taktykę? Kto ustala skład?
A jak to strzela? Od tego sezonu w miarę wszyscy, ale ja zostałem kapitanem, więc w tym momencie ja ustalam taktykę, natomiast wypracowana taktyka została pod koniec sezonu poprzedniego, gdzie w ostatnich 4 meczach zdobyliśmy 10 punktów. Sprawdza się, natomiast musimy jeszcze popracować przede wszystkim nad obroną, bo obrona szwankuje u nas, ale będzie lepiej.
Czyli Amway kontynuuje bardzo dobrą pasę, tak?
Tak, dokładnie.
Lepiej kończyć dobrze niż zaczynać, prawda?
Ale teraz i zacząć, i kończyć.
Tak jest. Gdyby Tauron miał w tym momencie powiedzieć, jakie miejsce satysfakcjonowałoby Państwa na koniec sezonu, to byłoby to miejsce?
Ja myślę, że chcielibyśmy być najlepszym Beniaminkiem. Nie wiem, ilu jest u nas, trzech w lidze?
O, tutaj chyba 4 nawet drużyny są.
No to szóste miejsce myślę w naszym <laughs> zasięgu jest. Także ja myślę, że tak, że środek tabeli zdecydowanie. No. Ale to pierwszy sezon, no później idziemy w górę, nie? Także.
Kto ustala taktykę w Tauronie?
No na razie pada na mnie, także jestem od jakiegoś czasu już kapitanem w rozgrywkach halowych u nas, także pada na mnie. No i nie mam wyjścia, muszę <laughs> ten ciężar wziąć na siebie. Tak.
Czyli można powiedzieć, że oficjalnie witamy kapitanów drużyn, tak? Od nowego sezonu. Dziękuję bardzo za rozmowę.